Mianowicie
Ty pies mu po bagażniku skacze.
Nitro przesyła trzy złote.
<laughs> Ja pierdolę.
Rafał pierdolił, że jest najlepszym kickbokserem w Polsce, a jak dostał pączka jako przeciwnika to COVID, plecy, reflux, niewyspanie, cała oferta, był głodny, jest singlem.
<laughs>
Wszystko by nie zawalczyć, T B H znam jego trenera i jest posmiewiskiem w klubie.
No i ban na donaty niestety za kłamanie. Widzicie? I t- bo to prawdopodobnie Sergiusz tego donate'a wysłał i co jest ciekawe w tym wszystkim, ziomek pojechał na wakacje, wiecie, wielki milioner, cztery auta, czy tam trzy, nie pamiętam już co on tam kupuje, motocykl, złote zegarki. Niestety. Na wakacjach wydał parę groszy, pieniądze się skończyły, trzy złote w donatach wysyła. A ja powiem na swoją obronę tylko tyle. Po pierwsze, nie przyjąłem walki z Pączkiem dlatego, że ja czekam na jakieś sportowe wyzwanie. Ja nie chcę bić youtuberów, którzy są w sumie koniec końców bezbronni w obliczu tutaj, no utalentowanego bądź co bądź zawodnika jak ja. A po drugie, akurat wtedy serio tak się złożyło, że czasu nie miałem, więc to nie jest moja wina, a wina tego, że po prostu termin gali był nieodpowiedni.